Zgadnijcie, co mam w tym pudełku. Hmm? Pewnie z wielu z Was już dobrze trafiło, bo w tym pudełku mam okrągłe nic. Nic. Nie ma w tym pudełku zupełnie nic. Tak samo jak nic nie wyciągnięcie po obejrzeniu tego filmiku. W sumie możecie wyłączyć w tym momencie ten filmik, bo gwarantuję Wam, że nawet po jego obejrzeniu nic się nie dowiecie. Bo nie mam Wam kompletnie nic do powiedzenia. Zero. Nul. Pstro. Totalnie nic. Nic mądrego, nic interesującego, nic ciekawego, nic, co by Was mogło jakoś w jakiś sposób zainspirować. Kompletnie nic. Serio, możecie go w tym momencie wyłączyć. Ale przez mój sposób mówienia mam nadzieję, że odniesiecie wrażenie, że mam coś do powiedzenia. Ja nazywam się Miłosz. Może wielu z Was już mnie kojarzy z tego kanału na YouTube. Może już mnie śledzicie. Może jesteście moimi znajomymi. Nie wiem. Nic nie wiem. Może odniesiecie wrażenie, że to, co mówię, jest genialne. I odniesiecie wrażenie, że może coś wyniosę z tego filmiku. Ale na spokojnie. Zacznijmy od początku. Gestykulacja to bardzo ważna sprawa. Będę gestykulować moją lewą ręką. Będę to robić moją prawą ręką. Czasami będę to robić obiema rękami. Czasami poprawię sobie okulary, żebyście myśleli, że to, co mówię, ma jakiś sens. Może jednak on ma coś do powiedzenia. Nie, już was ostrzegam. Nie mam. Następnie zadam wam kilka pytań, na przykład, czy ostatnio ktoś poprosił was, żebyście napisali komentarz pod jego filmikiem albo zasubskrybowali kanał. A może czy oglądacie ten filmik na stojąco? Zastanówcie się. Świetnie, widzę kilka uśmiechów na waszej twarzy. Niepotrzebnie. Teraz będę zachowywać się, jakbym opowiadał jakąś historię z mojego życia, jakąś anegdotę. Jakąś historię, która pozwoli przełamać lody pomiędzy mną a wami. Może coś osobistego, a może coś, dzięki czemu uda mi się zyskać w waszych oczach trochę przychylności. Może to będzie coś, ja wiem, nie wiem. Może to będzie coś wstydliwego. Gdy po całej historii wy zrobicie słodkie Wszystko to, co mówię, to szczera i tylko prawda. Ale przejdźmy do kolejnego punktu. Zamierzam obudzić w was tego śpiącego intelektualistę, powołując się na tego człowieka. Jestem pewien, że ten człowiek w swoim życiu dokonał czegoś ważnego. Czegoś ważnego w świecie nauki.
Jestem przekonany, że było to coś ważnego, ale nie wiem, kim jest ten gościu. Wziąłem jakieś randomowe zdjęcie z internetu, wpisałem po prostu w wyszukiwarce słowo naukowiec i to było pierwsze, co mi wyskoczyło. A teraz chcę, żeby to wszystko wyglądało, jakbym snuł jakieś wnioski, buduję argumenty. Zachęcam Was do zmiany swojego życia, a tak naprawdę tylko kradnę Wasz czas. Dalej tu jesteś i dalej nic się nie dowiedziałeś. Jeżeli dalej nie możecie w to uwierzyć, spójrzmy na te liczby. Spójrzmy na te liczby. Liczba filmików, które teraz nagrywam. Brawo, 1. Interesujące fakty, które przytoczyłem w tym filmiku. Zgadza się, trafiliście, okrągłe 0. Jaka szkoda. Mój wzrost w centymetrach to 1,86 m. Jak się wyprostuję oczywiście. Ale w stopach to już tylko 6,1. Zwróćmy uwagę na tą jedynkę z tyłu. Ciekawe. 4 razy 5 równa się 20. Co ciekawe, 5 razy 4 również równa się 20. Matematyka. Bawi i uczy, zaskakuje nawet fizyka. Liczba 10 to najmniejsza liczba dwucyfrowa. Śledźmy ciąg 1, 2, 3, 4. Zaraz po nim momentalnie występuje 5, 6, 7, 8. Żeby jeszcze bardziej zagrać na waszym czasie, podam kilka losowych liczb, nad którymi musicie się zastanowić. Liczba 7, 23, 375, 3,5 miliona. Świat liczb jest oszołomiający. Żeby potwierdzić moją tezę, spójrzmy na te wykresy. Może na przykład ten wykres kołowy. Możemy z niego wnioskować, że większość znacznie przewyższa mniejszość. Zdajecie sobie z tego sprawę? Co to może oznaczać? Spójrzmy teraz na ten wykres. Również podobnie nieistotne dane. Ale nagrywam ten filmik tylko dlatego, żeby pokazać Wam, że odrobiłem pracę domową. Przygotowałem się, zrobiłem scenariusz, przygotowałem wykresiki. Przygotowałem się do zrobienia tego filmu. Może jeżeli włączycie ten filmik jeszcze raz bez dźwięku, może pomyślicie, może ten gościu serio ma coś do powiedzenia. Gestykuluje rękami, fajnie to wszystko wygląda. Ale prawda jest zupełnie inna. Ten gościu nie ma kompletnie nic do powiedzenia. Ale postanowiłem, że nagram taki filmik, w którym będę brzmiał mądrze i wrzucę go na swój kanał. Zbliżamy się do końca, ale to jest jeszcze nie koniec. Spójrzmy na te słowa połączone z obrazami. Ale na ten moment skończył mi się tekst, więc będę musiał nieco improwizować. Łabalaba dab dab, Martin Stankiewicz, Kaletka Latunku. Widzicie? To wszystko brzmi, jakby miało sens.
Może wspólnie dojdziemy do jakiegoś satysfakcjonującego wniosku, ale umówmy się, jedyne co robię w tym momencie to stoję, gestykuluję i czasami poprawiam okulary, żeby wyglądać na mądrzejszego. Mógłbym nosić soczewki, mógłbym, ale w okularach wyglądam mądrzej. Ale teraz zwolnijmy, zwolnijmy. Zmienię trochę ton. Będziecie mogli odnieść wrażenie, że buduję odpowiedni nastrój. Właśnie to robię. Wspaniała sprawa. Życie to kolejka górska, z której niektórzy spadają. Wiesz, jeżeli jest jedna rzecz, którą mógłbyś wynieść z tego mojego przemówienia, z tego filmiku, to chciałbym, żebyś pomyślał to, co słyszałeś na początku, a to, co słyszysz teraz. Ponieważ to, co mówiłem na początku, to było nic. I dalej tak jest. Pomyśl o tym. Albo nie. Ale wszystko w porządku. To jest twój wybór. Ja zachęcam cię jedynie do subskrybowania.